Jestem pierwszy raz jako wolontariusz, no i nawet powiem, że jestem, no ludzie są naprawdę hojni i mnie to bardzo cieszy.
No, wspaniała rzecz, bardzo wspaniała rzecz. Pomaga dzieciom z całej Polski, także tylko przyklasnąć takiej inicjatywie.
Super okazja do składania pieniążków. I to na zbożny cel, <laughs> oczywiście. Oby tak dalej było.
Sądząc po wadze puszek, to jakoś w tym roku poszło właśnie do puszek. Te kawałki serca w postaci pieniędzy zasiliły puszki wolontariuszy.